Cześć, witajcie na kanale Board Games T V. Ja na imię mam Rafał, a zapraszam Was dzisiaj na kolejną recenzję gry. Tym razem będzie to gra dla tych młodszych planszówkowiczów. Jest to gra zręcznościowa, pamięciowa pod tytułem Dodo. Dodo w Polsce będzie wydawane przez wydawnictwo Piatnik. Jest to gra, w której gracze będą wspólnie starali się uratować spadające jajo właśnie ptaka Dodo z góry, aby po prostu się nie rozbiło. Także zobaczcie, jak to prezentuje się na stole i za chwilę moja ocena. Dobrze, jesteśmy przy stole, omówię Wam teraz, jak wygląda gra Dodo. Jak widzicie, musimy stworzyć taką wielką górę z wszystkich elementów, które mamy w pudełku. Na samej górze umieszczamy ptaka Dodo oraz jajo w gnieździe, które na początku musimy troszeczkę natrzeć w rękach, bo one lubi ciepełko. Umieszczamy pierwszą kładkę. Naszym zadaniem będzie teraz zbudowanie wszystkich kładek dookoła tejże góry, aby jajko spokojnie mogło sobie potoczyć się i wpaść nam do łodzi, którą również musimy zbudować. A jak to się robi, już Wam mówię. Musimy również przygotować właśnie kładki, które będziemy budować. Kładek mamy sześć. Im dalej, tym więcej elementów do budowy nam potrzeba. W grze możemy również ustalić poziom gry, który chcemy zagrać. Jeżeli chcemy zagrać w poziomie troszeczkę bardziej trudniejszym, to wtedy musimy umieścić, będziemy grali z tymi czaszkami, czyli w wersji podstawowej umieszczamy tylko żetony w ilości na tych jasnych polach. Jeżeli chcemy sobie utrudnić rozgrywkę, dodatkowo dochodzą nam kolejne żetony. I gracze układają sobie te kładki po kolei, mieszają zakryte żetony rzeczy, które pomogą nam w budowie, czyli tam są żetony z obrazkami takimi samymi jak na kości, czyli mamy młotek, mamy deskę, mamy gwoździe, linę, bambusy, liście, ale wśród żetonów znajdziemy również żeton jokerów. Są to postacie chłopczyka i dziewczynki, które po prostu są jokerami i zastępują każdy symbol. I jeżeli jesteśmy gotowi, pierwszy gracz bierze kostkę, kolejny gracz przekręca ptaka. I jak widzicie, jajo zaczyna powoli spadać, a my jak najszybciej staramy się zbudować te kładki. I gracz rzuca i teraz musi starać się znaleźć odpowiedni żeton. Jeżeli znajdzie żeton w takim samym symbolu jak na kości, umieszcza go. Nawet jeżeli znajdzie joker, również to się liczy. Jeżeli niestety, jak widzicie, nie uda nam się zbudować kładki, jajo spada, przegrywamy. Natomiast jeżeli uda nam się taką kładkę zbudować, to taką kładkę umieszczamy w odpowiednie miejsce, czyli jedynkę, najpierw jedynkę i te jajko, jak widzicie, one sobie pyk i coś spadnie i będzie się toczyło dalej. I my lecimy dalej. Żetony zużyte umieszczamy do góry. One nam tutaj będą wpadały, a my układamy kolejną dwójkę, trójkę, czwórkę. Im dalej, tym więcej żetonów nam jest potrzeba. I kiedy uda nam się już Zbudować tą szóstą kładkę, no to teraz naszym zadaniem będzie zbudowanie łodzi. I łódź również budujemy na podobnych zasadach, czyli rzucamy kostką, staramy się znaleźć odpowiedni żeton z takim samym symbolem i umieszczamy je na tych polach. I tak samo też możemy sobie utrudnić, że albo umieszczamy sześć żetonów, a jeżeli gramy łatwiejszą, to tylko cztery. I kiedy uda nam się to zrobić, taka łódka podpływa i jajo sobie spokojnie wpadnie nam na łódkę z poduszką. I wtedy wygrywamy. Jeżeli natomiast jajo w każdym innym momencie spadnie na e, składek, czy też nie zdążymy wybudować łódki, no niestety gracze przegrywają. Jak widzieliście, Dodo naprawdę na stole prezentuje się okazale. Kiedy stworzymy tą górę i na górze umieścimy gniazdo tytułowego ptaka, naprawdę robi to wrażenie. I to nie tylko na dzieciach, ale również i na dorosłych. Jakość również tych elementów jest naprawdę na wysokim poziomie. Tutaj, jak widzicie, wydawnictwem tym głównym jest Kosmos. W Polsce wydaje to Piatnik. Mogę się troszeczkę przyczepić do pudełka, bo ono jest w języku niemieckim na odwrocie. Niemniej jednak w środku znajdziemy kolorową, ładną, dobrze napisaną instrukcję, a zasady są bardzo proste. Jak widzicie, jest to po prostu takie gra memory z wielkim twistem, bo musimy robić to bardzo szybko. Dodatkowo mamy element budowy, zręcznościowy, więc naprawdę to fajnie widać. Zamiast odmierzania klasycznej klepsydry mamy tutaj spadające jajo, które jest takim fajnym elementem w tej grze. Naprawdę to super wygląda, fajnie to się toczy powolutku, naprawdę zrobione jest to super. Więc to mi się ogromnie podoba. Sama gra też daje dużo frajdy dla dzieciaków, ale nie tylko, bo i dorośli z dzieciakami, kiedy usiądą, będą się świetnie bawić. Jest naprawdę dużo emocji, staramy się szybko to robić. Dodatkowo, jeżeli stwierdzimy, że ten podstawowa wersja jest dla nas za łatwa, budujemy to bardzo dobrze, możemy sobie troszeczkę utrudnić, używając większej ilości żetonów do budowania tych kładek czy statku, a nawet jeszcze bardziej utrudnić, czyli nie używając jokerów w grze, więc tutaj możemy sobie dostosować poziom do umiejętności dzieciaków, które biorą udział w grze. Gra jest od szóstego roku życia i myślę, że w takim wieku to będzie ok. Pięciolatek jakiś mocno ogarnięty też sobie da radę. Jest to gra dla dwóch do czterech osób, ale ja myślę, że jakbyśmy usiedli w troszeczkę większym gronie, nie byłoby tutaj żadnego problemu, ponieważ tutaj nikt nie ma jakiejś konkretnej rzeczy, wszyscy wspólnie to robimy, więc jeżeli na przykład ta piąta osoba będzie, też tutaj się nic nie stanie. Gra jest bardzo szybka, bo trwa w granicach dziesięciu minut, więc naprawdę te rozgrywki będą szybkie i na pewno będą to kilka rozgrywek pod rząd. Ja naprawdę Dodo polecam, jest to naprawdę świetna gra, taka rodzinna dla dzieci, gdzie zręcznościowa, pamięciowa, naprawdę ona super wygląda.
Ja mogę ją polecić. Fakt, kosztuje w granicach stu czterdziestu złotych wzwyż. Myślę, że jest to spowodowane tym, co dostajemy w pudełku. Naprawdę w pudełku dostajemy bardzo dobrej jakości rzeczy i ja naprawdę mogę Wam polecić, jeżeli właśnie szukacie jakiejś takiej fajnej, szybkiej, zręcznościowej gry dla dzieciaków, no to Dodo mogę Wam polecić. Ja się przy tej grze naprawdę bawiłem świetnie, moja córa również, także e, spróbujcie, bo naprawdę warto. Także dzięki serdeczne, że byliście do końca. Zapraszam Was na kolejne materiały, kolejne recenzje. Oczywiście dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobał materiał. No i oczywiście do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!